Dzisiaj porozmawiamy o zabiegu liftingu brwi. Dla kogo jest przeznaczony ten zabieg?
Zabieg liftingu brwi to zabieg, na który zgłaszają się zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Kobiety przychodzą na zabieg liftingu brwi, już wiedzą, czego chcą. Po prostu przeszkadza im to, że ich pozycja brwi jest za nisko, albo że brwi są za bardzo poziome. Obecnie panuje moda, że fajna, ładna, atrakcyjne oko to jest taka brew, która idzie troszeczkę do boku i do góry. I wtedy zależy nam głównie na uniesieniu bocznej części brwi. Natomiast mężczyźni bardzo często przychodzą, będąc przekonani, że zasługują na zabieg plastyki powiek górnych z powodu ich nadmiaru skóry. Natomiast prawda jest taka, że u mężczyzn wtedy najczęściej spotykamy się z obniżeniem linii brwi, opadnięciem brwi i wtedy zamiast operować u pacjenta powieki górne, musimy zaproponować pacjentowi najpierw uniesienie brwi, umieszczenie ich na właściwą pozycję, czyli na górną część oczodołu i dopiero wtedy możemy ewentualnie kwalifikować pacjenta do tego właściwego zabiegu plastyki powiek górnych. Serdecznie zapraszam na konsultację do RP Clinic.